Witam, witam, witam. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się dzisiaj, kochani, macie? Ja sprawdzam, czy już się pojawiłam i czy mnie w ogóle widać i czy mnie w ogóle słychać. Wy też dajcie, kochani, znać w komentarzach, jak u Was jest odbiór, czy jest wszystko w porządku, czy widzicie mnie, czy mnie słyszycie. O, super. Dajcie, kochani, znać w komentarzach. Widzę już, o, Marta Trzaska, super, kochana, że jesteś dzisiaj ze mną. Co zresztą? Dajcie, kochani, znać, czy jesteście, kto jest dzisiaj ze mną. Tutaj tylko w komentarzach widzę, kto jest dzisiaj ze mną, więc to jest bardzo ważne, żebyście pisali komentarze, żebym mogła się z wami przywitać. Cześć Joasiu, cześć Karolinko. O, Karolinku, Karolinko, dawno już cię nie widziałam u nas. Bardzo fajnie, że dzisiaj jesteś. Yy, może włączę, no nie mogę włączyć niestety lampy, ale chyba widać mnie w porządku, prawda? Cześć Iwonko, kto jeszcze jest ze mną tutaj? Marlenko, witam Andrzeju, super, że jesteście, że pojawiliście się na dzisiejszej lekcji live. Cześć Jolu, <laughs> miło Cię widzieć, chociaż widziałyśmy się parę minut wcześniej na lekcji z V I P-ami. Cześć An- Anla, cześć Ewelinko. Mhm. Fajnie, kochani, że jesteście. Więc dzisiaj, nie wiem, zobaczymy, jak czasowo wyjdzie. Lekcje, tak jak napisałam, mają ograniczony czas. Lekcje, mini, mini lekcje live, bo ostatnio trwały te mini, mini lekcje ponad pięćdziesiąt minut czasami, więc musimy je na pewno ograniczyć do krótszego czasu, tak żeby można było później te filmiki też wrzucić na przykład na YouTube'a, czy także na Instagram, żeby po prostu pojawiły się wszędzie i wszędzie mogły służyć osobom, które chcą się uczyć języka angielskiego. Czyli dzisiaj robimy fajną taką lekcję. Mam nadzieję, że wystarczy mi czasu, jeżeli nie rozbiję to na dwie lekcje, zobaczymy. Chodzi o to, żeby wpisać go, go for, go on, go to, go to a albo go to the. Ok? Czyli ja sobie już udostępnię dla Was ekran. Um, ok. Udostępnię dla Was ekran. I co więcej, czyli teraz będę starała się, żeby te notatki, które dla Was tutaj przygotowuję, żeby można było sobie na przykład wziąć, wydrukować w formie P D F-u, więc osoby, które są chętne i są aktywne, oczywiście dla Was to robię, żeby wynagrodzić ten czas, który razem spędzamy, i osoby, które udostępnią, napiszą w komentarzach, że jest to udostępnione, czyli udostępnicie to w formie relacji, to udostępnicie to w formie linku na przykład na swoim Facebooku czy na jakiejś grupie, ja za to u-, udostępnię Wam materiał, który teraz właśnie razem przygotujemy. Także jeżeli jesteście chętni, jeżeli jesteście chętni, żeby otrzymać ten materiał, to kochani, bardzo zachęcam Was do tego, żeby właśnie teraz udostępniać, czyli robimy o takie coś. Mam nadzieję, że widać. Ok. Czyli ten materiał, który właśnie przygotowuję dla Was, będzie w formie P D F dla Was, żeby móc sobie powtarzać. Czyli mamy go, albo wpisujemy go for, albo go on, albo go to, albo go to a, albo go to the. Ok? Czyli to teraz będziemy mogli sobie uzupełnić. Czyli jak będzie iść na zakupy, kochani? Którą formę wybierzecie? Czy to ma być go, go, um, go, albo go for, albo go on, go to, go to a, albo go to the. Piszemy, kochani, w komentarzach, udostępniamy. Pamiętamy, że osoby, które udostępnią, dostaną dodatkowy materiał do nauki języka angielskiego w formie właśnie tych notatek, ok? Także ja sobie tutaj o, narysuję ileś tam tych przykładów. Postaramy się zrobić ich jak najwięcej. Mam nadzieję, że taka, taka forma nauki Wam się podoba i że jest to dla Was widoczne. Dajcie, kochani, oczywiście um, znać w komentarzach, czyli osoby, które są, które udostępniają, które um, komentują, um, mogą liczyć na notatki w tej formie. Czy wszystko dla Was jest widoczne? Dajcie, kochani, szybciutko mi znać. Szybciutko, szybciutko. Tak, żebyśmy zdążyli z naszą lekcją, mini lekcją live. Czyli mamy go, go for, go on, czy go to i słówko shopping, jeżeli ktoś jeszcze nie był, czyli shopping.
Shopping. Go to czy go for, które słówko najbardziej dla Was pasuje? Czyli to go for czy go to. Dajcie, kochani, znać. Shopping. Które, które słówko? Osoby, które powiedziały go, go shopping, oczywiście, kochani, macie rację, go shopping, super. O, tak, żeby było wyraźne. Go shopping, czyli iść na zakupy. Ok. Następne wyrażenie, które bym chciała zrobić z Wami, to a walk. A walk. Czyli znowu go, go for, go on, go to, go to a, go to the. Które jest dla Was, według Was, wydaje Wam się, że jest prawidłowe? Dajcie, kochani, znać w komentarzach. I oczywiście punktacja, tak, czyli dajecie sobie punkcik, jeżeli odpowiedź była prawidłowa, jeden na jeden, czyli pierwszy przykład, teraz drugi przykład. Piszemy punktację, jeżeli dobrze zrobiliśmy, czyli go, go for, go on, go to, go to a, czy go to the i a walk, które najbardziej pasuje. Czyli to będzie wyrażenie iść na spacer. Ok? Czyli teraz musicie wybrać prawidłową formę. W komentarzach zapisujemy. Fajnie, że jesteście. Widzę Kasię, widzę Andrzeja, widzę Anię, widzę Martę, Iwonę, Agatkę, Przemysława. Super. Fajnie, kochani. Napiszcie oczywiście w komentarzu, czy tak, taka forma Wam się podoba, czy jest to ładne, wyraźne yy, i łatwe do zapamiętania. Osoby, które powiedziały go for a walk, go for a walk, czyli iść na spacer, miały rację i przyznają sobie punkt. Dobrze, teraz mamy a date, czyli numer trzy, a date. O, iść na randkę. Ok, kochani, czyli mamy go a date, go for a date, go to a date, go on a date, go to a date, go to the date. Które to, go to the date, czyli które według Was, które według Was jest prawidłowe. Oczywiście pamiętamy o punktacji, bardzo dobrze, klasa, super, że pamiętacie. Pamiętajcie, kochani, to udostępnij, dostaję tą notatkę wizualną dla siebie, żeby można było sobie później wydrukować i na przykład wkleić do zeszytu. Czyli która jest odpowiedź prawidłowa? A date, a date, czyli na randkę, tak?
A date, czyli go, czy go for, czy go on, czy go to, go to a, czy go to the. Osoby, które powiedziały go on, ma, mogą przyznać sobie, kochani, punkt. Mogą sobie przyznać punkt, jeżeli macie go on a date. Ale kochani, dalej nie wiem, czy wam się ta forma nauki podoba. Nikt nie napisał. Aha, Iwonka, tak wyraźnie. A reszta? Kochani, bardzo ważna jest dla mnie wasza opinia. Piszemy punkciki, dziewczyny wysyłają serduszka, faceci wysyłają lajki, pamiętamy o tym. Jeżeli mamy więcej niż, jeżeli mamy więcej niż połowę punktów, zawsze wysyłamy w kosmos serduszka dziewczynki, chłopcy wysyłają lajki. Ok, następne wyrażenie, church, czyli teraz mamy go, czy go for, go on, go to, go to a, go to the church, czyli iść do kościoła. Które? Które wyrażenie najbardziej by pasowało waszym zdaniem? Dajcie, kochani, znać w komentarzach. Uczymy się wspólnie, pamiętajcie. Numer cztery. Ach, tak. Numer cztery, to jest pytanie numer cztery. Czyli go, go for, go on, go to, go to a, go to the. Która prawidłowa będzie odpowiedź, jeżeli chodzi o iść do kościoła? Go to, czy go on, czy go a? Które, kochani? Dajcie, kochani, znać. Ja wszystkie te komentarze widzę, także widzę, kto ze mną dzisiaj ładnie pracuje, kto się ładnie uczy. To wy, te wyrażenia są bardzo przydatne, kochani, jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego. Okej. Jest za easy. Oh my gosh. No dobrze, czyli bardziej wymieszam, okej. Ale jesteś normalnie cwana. Mhm. Czyli go to, jeżeli chodzi o iść do kościoła, go to uh, church. Ok, numer pięć. No dobrze. Teraz do toalety, toilet.
Iść do toalety. Ok? Piszemy, kochani, w komentarzach, które najbardziej pasuje, czyli go to, go for, go, go on, go to a, która jest według Was prawidłowa odpowiedź. Już nie podpowiadam. Już nie podpowiadam, Ania. Kochani, piszemy, piszemy. Go to, go for, go on, go to a, go to the, czy go, która jest prawidłowa według Was? Która forma jest dla Was prawidłowa? Pamiętamy o punktacji, bardzo dobrze. Te osoby, które pamiętają, które były wcześniej na lekcjach live, zapisujemy odpowiedzi w komentarzu i zapisujemy również naszą punktację. Ok, kochani. Jeszcze chwilkę poczekam. Pamiętajcie, że krótkie teraz mamy te lekcje live, takie jak powinny być na początku, czyli to są mini, mini lekcje, które mają tylko przypomnieć nam niektóre kwestie. Ok, Iga ma trzy na cztery, Iwonka cztery na cztery. E, Agnieszka jeden na cztery, bo dopiero za, e, weszła. Mhm, super. Czyli które, jeżeli chodzi o toilet? Go to the toilet. Czyli jeżeli idziemy do toalety, go to the toilet. Yes, ok. Następne wyrażenie bym powiedziała, że może bed. Numer sześć. Bed. Iść do łóżka. Stali bywalcy, przypominam, wysyłamy serduszka, jeżeli mamy więcej niż połowę odpowiedzi prawidłowo. Chłopcy wysyłają niebieskie lajki. Mam nadzieję, że są mężczyźni wśród nas. Piszemy komentarze i punktację. Czyli które? Go, go bed, go for bed, go on bed, go to bed, go to a bed, czy go to the bed. Która, które, które wyrażenie według Was jest prawidłowe, które pasuje y, najbardziej? Piszemy wszyscy szybciutko w komentarzach, szybciutko, szybciutko. Zostało jeszcze nam parę minutek do końca lekcji. Um, Ja na szybciutko sprawdzę, czyli jutro lekcja, o której mamy. Pamiętajcie, że one się zmieniają, yy, niestety, póki co, czyli mini, mini lekcja, mini, mini lekcja, dziewiętnasta dwadzieścia z tego co widzę, dziewiętnasta dwadzieścia U K, dwudziesta dwadzieścia P L. Ach.
dwadzieścia P M. Z tego, co tutaj widzę. Tak, tak, takie, tak mniej więcej możecie się spodziewać. dwudziesta, dziewiętnasta dwadzieścia, czyli go to, go to bed. Go to bed. Jeżeli macie taką odpowiedź, kochani, to oczywiście przyznajecie sobie punkt i wysyłamy serduszka. Ja szybciutko jeszcze sprawdzę, czy nie popełniłam błędu, jeżeli chodzi o czas lekcji. dwadzieścia pięć, przepraszam. dwadzieścia pięć, dwudziesta dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia pięć, kochani. Ok? Tak, żeby nikogo nie zmylić. Zapisujemy sobie czas. dwudziesta dwadzieścia pięć albo dwudziesta, albo dziewiętnasta dwadzieścia pięć, czyli to jest nasz czas. Ok, czyli jeszcze jedno wyrażenie, które zdążymy. Myślę, że dzisiaj ostatnie niestety. To będzie na przykład a run, czyli pobiegać. Ok, numer siedem, siedem. Czyli go a run, go for a run, czy go on run, go to run, go to a run, czy go to the run. Które najbardziej według Was e, myślicie, że pasuje, kochani? Dajcie znać, kochani, w komentarzach. E, czyli to jest na dzisiaj e, ostatnie wyrażenie, które ćwiczymy. Jutro będziemy kontynuować, czyli jutro kontynuacja. Kontynuacja. Ok? Jutro kontynuujemy to ćwiczenie, czyli go, go uh, run, go for a run, uh, go on run, go to run, go to a run, go to the run. Które najbardziej pasuje wyrażenie, dajcie, kochani, znać w komentarzach. Jeżeli napisaliście odpowiedział go for, Go for a run, pobiegać, to macie oczywiście prawidłowe odpowiedzi i e, przyznajemy sobie punktację, czyli ile maksymalnie dzisiaj siedem na siedem, kto ma siedem na siedem, dajcie kochani znać w komentarzach szybciutko e, i kończymy dzisiejszą naszą lekcję, mini lekcję live. Pamiętajcie, dziewiętnasta dwadzieścia pięć U K, dwudziesta dwadzieścia pięć P L, e, spotykamy się jutro. E, osoby, które oczywiście e, udostępniły e, materiał, e, dostaną jutro e, albo dzisiaj w formie P D F-u notatki z naszych lekcji. Także jest warto, mam nadzieję, bo takie lekcje mogą się Wam przydać. Można sobie wsa-, wsa-, zapisać to sobie w zeszycie, wsadzić do jakiejś książeczki i mieć na przyszłość. Dobrze? Kochani, czyli zapisujemy sobie punktację, zapisujemy sobie odpowiedzi i osoby, które oczywiście udostępnią materiał, napiszcie komentarz udostępniłem, udostępniłam i te odpowiedzi oczywiście dostaniecie jako, te odpowiedzi dostaniecie jako no, taki, taki fajny prezencik, taki gifcik dla Was. Ok? Ja tutaj zamykam udostępnienie. Bardzo fajnie, że dzisiaj uczestniczyliście. Bardzo przepraszam, jeżeli jeszcze były jakieś niedoskonałości, ale myślę, że taka forma nauki jest najfajniejsza, gdzie widzicie, gdzie jest kolorowo, gdzie można um, zrobić sobie takie notatki, um, widzieć notatki wizualne, to bardzo dobrze trafia, jeżeli chodzi o nasz wzrok, nasz zmysł wzroku. Jeżeli ktoś jest wzrokowcem, to na pewno bardzo mu to ułatwi naukę języka angielskiego. Także w takiej formie myślę, że będę przygotowywać dla Was zajęcia codziennie. Pamiętajcie, dziewiętnasta dwadzieścia pięć jutro czasu angielskiego, dwudziesta dwadzieścia pięć czasu polskiego. Kto jeszcze, kto jeszcze nie pamięta, zapisać sobie codziennie lekcje są na naszej, na naszej grupie, na naszym fanpage'u Angielski trzy minuty i jest oczywiście cały rozpis jazdy na, na naszym fanpage'u, także jeżeli ktoś jeszcze chce sobie zapisać, które tam dni są lekcje, proszę, proszę, proszę bardzo, wszystko jest na naszym fanpage'u, na naszej grupie. Uczcie się, kochani, jest to dla Was, tworzę to dla Was, spędzam z Wami ten czas. Cieszę się, że jesteście i że się wspólnie ze mną uczycie. Także dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia jutro, dziewiętnasta dwadzieścia pięć, dwudziesta dwadzieścia pięć. Buziaczki, trzymajcie się, do zobaczenia, pa, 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 pa.